Księga Wyjścia, rozdział 7.
I rzekł Pan do Mojżesza: Oto ustanawiam cię Bogiem dla Faraona, a brat twój Aaron będzie twoim prorokiem. Ty będziesz mówił do niego wszystko, co ci rozkażę, a Aaron, brat twój, będzie mówił do Faraona, aby wypuścił synów izraelskich z ziemi swojej.
Bóg wziął w pewnym stopniu pod uwagę zastrzeżenia Mojżesza. Mojżesz nie uważał się za dobrego mówcę, pewnie bał się, że jeżeli zacznie mówić bezpośrednio do faraona, to w jakiś sposób się ośmieszy. Dlatego Bóg dał mu brata do pomocy. Mojżesz mówił Aaronowi, co trzeba powiedzieć, a Aaron to mówił.
Lecz ja znieczulę serce Faraona i uczynię wiele znaków moich i cudów moich w ziemi egipskiej. Ale Faraon nie usłucha was. Wtedy ja położę rękę moją na Egipt i wyprowadzę zastępy moje, lud mój, synów izraelskich z ziemi egipskiej przez surowe wyroki. I poznają Egipcjanie, żem ja Pan, gdy wyciągnę rękę swoją nad Egiptem i wyprowadzę synów izraelskich spośród nich.
Bóg też zapowiedział Mojżeszowi, że te mowy do faraona nic nie dadzą, ale będzie to okazja do tego, żeby Bóg uczynił różne cuda i znaki, które będą także dla Egipcjan dowodem, że On istnieje i jest potężny. A ostatecznie Bóg osiągnie swój cel, wyprowadzi Izrael z ziemi egipskiej.
Mojżesz i Aaron uczynili więc tak, jak im rozkazał Pan. Dokładnie tak uczynili.
Te słowa Mojżesz pisał już po wszystkim i na pewno był dumny z tego, że tak właśnie postąpił.
A Mojżesz miał 80 lat, Aaron zaś miał 83 lata, gdy rozmawiali z Faraonem.
W tym czasie był to już wiek poważny, ale jeszcze nie byli starcami.
Potem odezwał się Pan do Mojżesza i do Aarona, mówiąc: Gdy Faraon powie wam, wykażcie się jakim cudem, powiesz do Faraona: weź laskę swoją i rzuć ją przed Faraonem, a zamieni się w węża. Przyszedł więc Mojżesz z Aaronem do Faraona i uczynili tak, jak rozkazał Pan. Aaron rzucił laskę swoją przed Faraonem i jego sługami, a ona zamieniła się w węża.
Poprzednio w węża zamieniła się laska Mojżesza. Teraz Bóg Zamienił w węża laskę Aarona.
Wtedy także faraon wezwał mędrców i czarowników, a czarownicy egipscy uczynili to samo czarami swoimi.
To była dla faraona demonstracja siły Boga. Faraon chciał sprawdzić, czy jego czarownicy potrafią coś takiego zrobić. Okazało się, że tak. Na pewno lepiej się poczuł.
Każdy z nich rzucił laskę swoją i zamieniły się w węże, ale laska Aarona połknęła laski ich.
Natychmiast okazało się, że jednak Bóg stojący za Mojżeszem i Aaronem jest mocniejszy od czarowników.
Lecz serce faraona pozostało nieczułe i nie usłuchał ich, tak jak Pan zapowiedział.
Faraon był dumny, nie chciał się ugiąć przed Bogiem, sam uważał się za Boga.
I rzekł Pan do Mojżesza: twarde jest serce faraona, wzbrania się wypuścić lud. Idź więc jutro rano do faraona, gdy będzie wychodził nad wodę, stań przed nim na brzegu Nilu, a weź w rękę laskę swoją, która się zamieniła w węża, i powiedz mu: Pan, Bóg Hebrajczyków, posłał mnie do ciebie z wezwaniem: wypuść lud mój, aby mi służył na pustyni. Lecz ty dotychczas nie usłuchałeś. Dlatego tak mówi Pan: po tym poznasz, żem ja Pan. Oto ja uderzę laską, którą mam w ręku, wody Nilu, a zamienią się w krew. I wyginą ryby w Nilu, i Nil zacznie cuchnąć. Egipcjanie zaś nie będą mogli pić wody z Nilu.
Cud z laską, która się zamieniła w węża, był tylko dla faraona. Skoro to nie poskutkowało, Bóg nakazał Mojżeszowi czynienie znaków, które będą też widoczne dla wszystkich Egipcjan i będą dotykać wszystkich. Pierwszym była zamiana wody w Nilu w krew.
Potem rzekł Pan do Mojżesza: powiedz Aaronowi: weź laskę swoją i wyciągnij rękę swoją nad wody Egiptu, nad jego rzeki, nad jego kanały i zalewy, i nad wszystkie jego zbiorniki wód, a zamienią się w krew. Także krew będzie w całej ziemi egipskiej, a nawet w naczyniach drewnianych i kamiennych. Mojżesz i Aaron uczynili tak, jak rozkazał Pan. Podniósłszy laskę, uderzył wody Nilu na oczach faraona i na oczach jego sług. I wszystka woda w Nilu zamieniła się w krew. I wyginęły ryby w Nilu, i Nil zaczął cuchnąć, także Egipcjanie nie mogli pić wody z Nilu. A krew była w całej ziemi egipskiej.
Znowu bezpośrednim Wykonawcą był Aaron. To on wyciągnął rękę z laską nad wody Egiptu i zamieniły się w krew. Nil był jedynym źródłem wody w Egipcie, także dla Egipcjan była to straszna klęska.
Jednak to samo uczynili czarami swoimi czarownicy egipscy i serce faraona pozostało nieczułe i nie usłuchał ich, jak Pan zapowiedział.
Czarownicy egipscy zamienili wodę, ale na pewno w jakiejś niewielkiej ilości. Woda w Nilu i we wszystkich zalewach już była krwią, także to była pewnie woda z jakiejś cysterny, jakaś niewielka ilość, ale to znowuż był dla faraona dowód, że nie jest tak zupełnie bez szans w konfrontacji z Bogiem Izraelczyków.
Faraon, odwróciwszy się, poszedł do swego pałacu i nie wziął sobie tego do serca.
Nadal trwał przy swoim.
Wszyscy Egipcjanie zaczęli kopać w okolicach Nilu, szukając wody do picia, bo nie mogli pić wody z Nilu. I upłynęło pełnych 7 dni od chwili, gdy Pan uderzył Nil.
Egipcjanie próbowali jakoś poradzić sobie w tej nowej sytuacji i Bóg dał im 7 dni na wyciągnięcie wniosków, podobnie jak faraonowi.
Boże, Ty jesteś mocą i zbawcą duszy mej. Boże, Ty jesteś mocą i zbawcą duszy mej. Prowadź mnie, Panie, ścieżką Twoich przykazań, szlakiem Twoich praw. Tyś mi, mój Panie, tarczą w walce z szatanem, Ty zwycięstwo dasz. Boże, Ty jesteś mocą i zbawcą duszy mej. Boże, Ty jesteś mocą i zbawcą duszy mej. Oświeć mi drogę światłem Twojej nauki, ukaż życia cel. Podaj mi rękę, kiedy przyjdzie rozstanie, rozprosz szczęściem strach. Boże, Ty jesteś mocą i zbawcą duszy mej. Boże, Ty jesteś mocą i zbawcą duszy mej. Tyś jest, o Panie, ufnej wiary ostoją Mocą w klęskich dniach. Łaska Twa zmyła mojej duszy zbrukanie Syna Twego krwią. Boże, Ty jesteś mocą i zbawcą duszy mej. Boże, Ty jesteś mocą i zbawcą duszy mej. Boże, Ty jesteś mocą i zbawcą duszy mej.